Choroba Alzheimera to najczęściej występująca forma otępienia. To bardzo skomplikowana choroba, która powoduje postępujące zmiany w mózgu. Na skutek tych zmian dochodzi do zmiany zachowania i problemów z samodzielnym funkcjonowaniem. W nagraniu skupię się na tych wczesnych sygnałach choroby, które łatwo przeoczyć. Opowiem, na co zwrócić uwagę i kiedy warto skonsultować się z lekarzem. Objawy choroby różnią się w zależności od stadium, ale możemy wyróżnić dziesięć najczęściej występujących, takich początkowych symptomów, które powinno się traktować niczym komunikat ostrzegawczy. Jednym z objawów choroby Alzheimera jest zaburzenie pamięci krótkotrwałej. Takim osobom coraz trudniej przechowywać i odtwarzać informacje. Zapominają, co robili danego dnia lub tygodnia, ale we wczesnym stadium dobrze pamiętają wydarzenia sprzed wielu lat. Rodzinie zdarza się bagatelizować to, że babcia nie pamięta, co jadła dziś na śniadanie, skoro potrafi opowiadać ze szczegółami, w co była ubrana, gdy poznała dziadka, lub dokładnie opowiada inne sytuacje z odległej przeszłości. Takie zachowanie utrudnia rozpoznanie choroby. Zwracajcie więc uwagę na to, czy ta osoba pamięta rzeczy, sytuacje, które wydarzyły się niedawno, na przykład terminy wizyt u lekarza, zaplanowane spotkania ze znajomymi. Sprawdźcie też, czy pamięta o regularnym zażywaniu leków i zapłaceniu rachunków. W naturalnym procesie starzenia się również pojawia się zapominanie, nawet o ważnych wydarzeniach. Ale gdy się o nich przypomni, ta osoba często czuje się skrępowana. Mówi na przykład: wiesz, wyleciało mi z głowy, mam tyle spraw na głowie, przepraszam. Potrafi ocenić, jakiego rodzaju to problem. Takie sytuacje są najczęściej wynikiem stresu, niewyspania lub nadmiaru obowiązków. Każdemu z nas zdarza się zapomnieć, na przykład po co przyszliśmy do kuchni. W chorobie Alzheimera jednak zapominanie zdarza się znacznie częściej i zaczyna zaburzać codzienne funkcjonowanie. Może zdarzyć się, że taka osoba też inaczej reaguje na zapominanie. Przypomni sobie o czymś z dużym opóźnieniem albo też zaprzecza faktom. Może upierać się, że wcale nie była umówiona, co czasami prowadzi do konfliktów. Więc pytanie o to samo kilka razy. Problemy z zapamiętaniem wydarzeń, które miały miejsce niedawno, lub powtarzanie tych samych historii powinno już niepokoić. W początkowym stadium niektórzy zaczynają zdawać sobie sprawę z tego, że zapominają. Może to doprowadzić do obniżenia nastroju, a nawet depresji, co również negatywnie wpływa na zdolność zapamiętywania i odtwarzania informacji. Może dodatkowo te problemy z pamięcią pogłębić.
Problemy związane z wykonywaniem dobrze znanych czynności to również ważny sygnał ostrzegawczy. Kiedy ktoś zaczyna mieć znaczne problemy z zadaniami, które wcześniej nie sprawiały mu żadnych problemów, na przykład z przygotowaniem posiłków, wypełnieniem nieskomplikowanych dokumentów, bliscy powinni się zaniepokoić. Dotyczy to wszystkich czynności, które były wykonywane wcześniej z dużą sprawnością. Naturalne jest z kolei to, że wraz z wiekiem niektóre działania, jak choćby napisanie maila, zabierają nieco więcej czasu. Obsługa skomplikowanych sprzętów, na przykład ustawienie telewizji czy korzystanie z niektórych aplikacji w telefonie, też może być utrudnione. W procesie starzenia się takie problemy są raczej okazjonalne. Kolejnym objawem, który powinien wzbudzić naszą czujność, to umieszczanie rzeczy w niewłaściwych miejscach. Buty nagle znajdują się w torebce, a ważne dokumenty lądują w koszu na śmieci. Oczywiście to może być efekt wrodzonego bałaganiarstwa, ale tutaj mam na myśli sytuacje, które nie zdarzały się wcześniej. Rzeczy są odkładane w różne miejsca, dobrze schowane, a potem osoba, która to zrobiła, zapomina, gdzie znajdują się te rzeczy i może oskarżać innych o kradzież. Twierdzi, że ktoś musiał wejść do domu i zabrać te dokumenty, albo obwinia o to rodzinę. O oskarżeniach o kradzież nagrałam osobny materiał. W przypadku normalnego starzenia się myśli o kradzieży też mogą oczywiście się pojawić. Zazwyczaj jednak można odtworzyć w pamięci schowanie danego przedmiotu i zdecydowanie rzadziej zdarza się odkładanie rzeczy w nietypowe miejsca. Kolejny objaw to zaburzenie orientacji co do miejsca i czasu. Zwykłe zapomnienie daty nie jest powodem do zmartwienia. Wielu z nas przecież zastanawiało się, jaki jest dzisiaj dzień. Natomiast osoby z objawami choroby Alzheimera ubierają się nieadekwatnie do pory roku. Mylą nie tylko dni, ale także miesiące czy lata. Pytają o ludzi, którzy już nie żyją. Sądzą, że mają mniej lat niż w rzeczywistości. Jeśli są na przykład na emeryturze, wydaje im się niekiedy, że muszą iść do pracy. W początkowym stadium choroby też zdarza się gubienie w dobrze znanych miejscach. Kolejny objaw, jakim jest problem z wypowiadaniem się, dotyczy przede wszystkim zapominania słów albo zastępowania ich innymi, czasami mało trafnymi określeniami. Wypowiedzi takiej osoby stają się trudne do zrozumienia, mogą być niedokładne. A czymś normalnym jest sporadyczne zapominanie słów, w szczególności tych, których nie używa się często. Każdy zna ten stan, kiedy, jak to się określa, mamy coś na końcu języka. Osoby starsze mogą mieć też tendencję do schodzenia z tematu. Niekiedy gubią wątek, opowiadają o kilku sprawach jednocześnie, albo nagle się zatrzymują i pytają, O czym to ja mówiłam? Też normalne zmiany związane ze starzeniem się sprawiają, że nie nadążamy za rozmówcą. Jest nam trudno zrozumieć wypowiedź, jeśli ktoś mówi za dużo i za szybko. Co nas powinno zaniepokoić, to zauważalne zubożenie słownictwa i zmiana stylu pisania. Taka osoba formułuje krótkie, mało rozbudowane zdania, niekiedy z błędami, co się wcześniej nie zdarzało. Osoby z chorobą Alzheimera potrafią nadal czytać, ale mają problemy ze zrozumieniem i zapamiętaniem treści. Kolejny niezwykle trudny dla rodziny objaw to zmiany nastroju i też osobowości. Bliscy nie wiedzą, o co chodzi i zastanawiają się, dlaczego mama jest teraz taka nerwowa, dlaczego tata zaczął przeklinać albo wyzywać, skoro dotąd był człowiekiem o spokojnym uosobieniu. Reakcje na wydarzenia są często nieadekwatne. Przez chorobę ktoś może stać się nagle opryskliwy, apatyczny, podejrzliwy, popada częściej w stany lękowe. Może być też tak, że następuje odhamowanie, czyli pojawiają się zachowania społecznie nieakceptowalne. Pogorszenie nastroju jest w szczególności widoczne w godzinach popołudniowych i wieczornych. Nazywamy to zespołem zachodzącego słońca. Na ten temat powstało osobne, rozbudowane nagranie. Oczywiście każdemu z nas zdarza się mieć gorszy dzień, trudno się uśmiechać, kiedy cierpimy, kiedy nas coś boli, ale to często stan przejściowy, podczas gdy w chorobie Alzheimera te zmiany nastroju zdarzają się częściej i trudno nam powiązać je z jakimiś czynnikami zewnętrznymi, czyli tym, że coś się w środowisku zda- zdarzyło, co mogłoby spowodować gorszy nastrój. Inny objaw to brak inicjatywy. Taka osoba przestaje wykonywać czynności, które wcześniej sprawiały przyjemność. Bywa, że potrzebuje zachęty, żeby wrócić do jakiejś czynności. I nie chodzi tutaj o taką naturalną rezygnację z niektórych aktywności z powodu zmęczenia na przykład. Chodzi o to, że podopieczny, osoba z początkowymi objawami choroby Alzheimera jest bardziej apatyczna, częściej spędza czas w domu, rezygnuje ze spotkań ze znajomymi. Niektórzy przestają dbać o siebie, o staranny wygląd lub nawet o higienę. Może to też wynikać z depresji. Dlatego tutaj trzeba bardzo szybko reagować na zmiany w zachowaniu i obserwować osobę, co do której mamy podejrzenia, że może rozwijać się u niej depresja albo otępienie.
Objaw, jakim jest ograniczona zdolność do oceny sytuacji, dotyczy wielu sfer życia. Można na przykład odnieść wrażenie, że taka osoba przestała znać się na pieniądzach. Mówi, że zapłaciła za coś dwieście złotych, a potem mówi, że było to dwa tysiące. W lodówce tej osoby znajduje się coraz więcej przeterminowanej żywności. Widzimy nieuzasadnione zakupy. Podejmowane są takie decyzje niezrozumiałe dla otoczenia. Taka osoba też może ulegać naciągaczom. Oczywiście można powiedzieć, że to zachowania nierozsądne, ale tutaj chodzi o coś więcej, bo pojawia się zbyt duża ufność i to jest skutek zmian w mózgu. Tutaj też jest taki paradoks, bo najbliższe osoby są oskarżane o kradzież, a jednocześnie osoba, u której pojawiają się wczesne objawy choroby Alzheimera, zaprasza do domu ludzi z ulicy tylko dlatego, że wyglądają na przyzwoitych. I często ta osoba nie rozumie, że dzieje się coś niepokojącego. Dlatego też może przestać brać leki, bo wydaje jej się, że jest zdrowa i ich nie potrzebuje. Ten objaw w połączeniu z zaburzeniami pamięci jest niezwykle niebezpieczny, bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Uzgodniliście, że tata nie będzie już prowadził auta, bo stwarza niebezpieczeństwo na drodze. Zresztą dostał już sporo mandatów, miał kilka kolizji. Następny dzień chce znowu jechać gdzieś. Przekonuje nas, że jest świetnym kierowcą i nie pamięta tych wcześniejszych rozmów o niebezpieczeństwie wynikającym z tego, że nie prowadzi już tak samochodu jak wcześniej. W normalnym procesie starzenia się też pojawiają się decyzje, które nie muszą podobać się rodzinie. Jednak w przypadku choroby Alzheimera one mają dużo poważniejsze konsekwencje. Dziewiąty objaw to trudności w planowaniu oraz rozwiązywaniu problemów. Problem dotyczy codziennych zajęć. Na przykład taka osoba nie potrafi zaplanować budżetu domowego, chociaż świetnie robiła to wcześniej, albo ocenić, ile czasu potrzebuje, żeby zdążyć na spotkanie. Podejmuje nielogiczne decyzje, które nie rozwiązują trudności. Też nie wyciąga wniosków z wcześniejszych zachowań, wydarzeń czy błędów, które popełniła. W dodatku coraz trudniej jest skoncentrować się na zadaniu. Łatwo się rozprasza. Może pojawić się też poczucie bezradności, kiedy trzeba wykonać coś, co wcześniej nie sprawiało problemów. W naturalnym procesie starzenia się też występują problemy ze skupieniem uwagi. Występuje spowolnienie w rozwiązywaniu problemów, ale te problemy nie zaburzają funkcjonowania w tak dużym stopniu, jak trudności wynikające z choroby. Ponadto starsze osoby nie tracą zdolności wyciągania wniosków z błędnych decyzji. Trudności wzrokowo-przestrzenne to takie problemy jak trudności z oszacowaniem odległości, z rozpoznawaniem kolorów, kontrastów, kształtów. Tutaj też może pojawić się większa tendencja do upadków. Występują także problemy z rozpoznawaniem bliskich. I niektóre zmiany w tym zakresie są związane z wiekiem, ale trzeba pamiętać, że proces chorobowy zawęża pole widzenia.
Podsumowując, starzenie się jest procesem nieuniknionym. Nasza pamięć ulega pogorszeniu, niektóre czynności też możemy wykonywać wolniej, ale to nie jest jeszcze powód do niepokoju. Warto być jednak czujnym, bo zmiany chorobowe bywają subtelne i bardzo niespecyficzne. Należy przede wszystkim zwrócić uwagę na zachowania pojawiające się nagle, takie, które są niespójne, niezgodne z osobowością. Zauważenie objawów jest tym trudniejsze, że taka osoba często maskuje swoje trudności. Wiele z tych objawów może umknąć uwadze. Dlatego proszę pamiętajmy, że choć otępienie najczęściej pojawia się w okresie późnej dorosłości, czyli u osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, to może występować także u osób znacznie młodszych. I to nie dotyczy tylko problemów z pamięcią. Tutaj wymieniłam szereg objawów, które zwiastują początek choroby Alzheimera. Jeśli zauważyliście podobne objawy u siebie, nie oznacza to, że one muszą być spowodowane chorobą, bo przyczyn takiego stanu może być znacznie więcej, dlatego potrzebna jest konsultacja z lekarzem. Pamiętajcie, że im wcześniej wykryta zostanie przyczyna zaburzeń, tym szybciej można wdrożyć leczenie, które spowolni rozwój zaburzeń neuropoznawczych i poprawi jakość życia podopiecznego. Na końcu polecam kilka bardzo wartościowych książek, dzięki którym możecie uzyskać więcej wiedzy na temat choroby Alzheimera oraz filmów, które pokazują, w jaki sposób funkcjonuje osoba z tą chorobą. Zapraszam również do grupy wsparcia dla opiekunów, gdzie możecie uzyskać wiele cennych rad i pomocy od innych osób, które również zmagają się z chorobą Alzheimera.